Siemanko widzowie, witam was na świętach, cztery dni przed świętami. Dzisiaj ocenimy sobie, mm, wyciszę tą muzyczkę, żeby było słychać muzyczkę w tle, jak coś, a teraz y, dzisiaj będziemy oceniać serwer y, Draviusa, Hozota i jamjestjakuba, y, czyli N jeden M C kropka P L, który macie teraz na ekranie. N jeden M C to kiedyś było już, ale oni się z-, y, zdecydowali, że oddadzą go, y, swoim deweloperom. No i teraz, y, przelecimy sobie na BoxPvP. A teraz zapraszam na intro. Dobra widzowie, także ja już jestem po in-, jesteście już po intrze. Także wchodzimy sobie na N jeden. No i sprawdza nas. To jest już plusik, że mają antibota. U, tekstur pack jakiś. Aha, play now. Box P V P. E, jakaś mapka z internetu sto procent. <laughs> Już wszystko jasne. Hmm. Dobra widzowie. Zastanawiacie się jeszcze pewnie, skąd ja mam taką ładną pelerynkę tutaj. E, to no, zasługa takiego modzika do Optifine'a. Nie wiem, może kojarzycie. Da się tu w ogóle latać? Spam, spacją nie. Box P V P tu jest napisane. No to wchodzę na to Box P V P. Co mi szkodzi? A gdzie jest ten P C od Box P V P? Halo? Aha, tak się s-, da wybrać. Dobra, także włazimy. Śładuje jakiś wirus. <laughs> O, dobra, jesteśmy. Uuu, edycja Mario. Edycja Mario! To, co tygryski lubią najbardziej. Skrzynia N jeden M C, tego na edycji nie było. Dobra, także kit. Jest tu kit. Zestaw gracza, zestaw V I P-a, zestaw elity, zestaw gracza. Albo zobaczę coś. Kod N jeden M C. Nie, nie ma kod. Nagroda? No, codzienne nagrody nie ma. Okej. Nie da się oszukać. Nie skanuj podejrzanych kodów Q R. Dobra, także kit. Kit gracz.
Pyk. Pyk. Dobra, widzowie. No także co? Bezpieczna strefa. Hop. Hop. A k, k, lan, załóż. Lunar. A tak jeszcze trzeba. Nazwa zawiera niedozwolone znaku. Lub nie mieści się w przedziale od sześciu L, U, N, A. Pie, dwa, trzy, pięć. Lunar M C. Nie posiadasz jeszcze dziesięciu S? Co jest grane? O Jezus, ile... Nie gadajcie. <gasps> Tak, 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 tak. O ja. Jeszcze muszę tu, tak jak na rapach kiedyś. Co to są za hity, ktoś mi powie? Dobra, także... No jak to się... Ustawienia. Albo shop? Nie, sklep. Jest. Monety. Ustawię. Nie ogarniam tego serwera. Jest dla mnie za trudny. Automatyczne, automatyczne monety. Dobra, ile mamy kasy? Zero kasy, okej. No już wszystko skopali. No co za... <gasps> Debris, debris, debris. O, debrisu nie można wykopać. Co za noob ze mnie. <laughs> Ale dioksy, dioksy, dioksy. Nie, to M, M. Ojejku. Aha, już tam są premium. Za ile odnowienie? Strefka P V P. O, tu już zaraz będzie. Piotrek dwa tysiące trzynaście. M S G. <laughs> Ej, co jest? Myślę Co jest? X D. <laughs> Dobrze się tu bawię. Nawet. Jak jeszcze mi coś brzydkiego napisze, to w ogóle się zdenerwuję. Kurekk. Stanisław Kurekk. <laughs> Co to ma być? Kurekk. W kurki się bawią normalnie. <laughs> X D. Dobra. Dobra, zbieram na dziesięć S na klan. Tak, tak! Nie, nie. Diaksy, diaksy. Diaksy, dioksy. Diaks! No i wykopali, coś się zrobili naj, najmądrzejszego. Czy to w ogóle nie jest ściągnięta mapa z anarchii? G G? Ej, bez kitu! Bez kitu to jest ściągnięta mapka z anarchii G G. Co się dzieje? Ciekawe, czy to da się kopać. Ciekawe, czy się to da kopać. Jak tak, to nie wiem, co zrobię. Nie. Zabezpieczone. Szkło? Nie. Kurde, na pewno się gdzieś musi dać coś kopać. O, ale mogę zobaczyć, co jest pod tym. N jeden jest tam logo. N jeden K. Oba. Dobra, widzowie, także. Hop. Sk- sklep. Mm. Kurde. Kopałby mi się łatwiej, jakbym jak, jakiś kicik miał lepszy. Zbieram... Gdzie... Sorki, widzowie! <laughs> Widzowie, mi się urwało nagranie. Z, z, zbindowane źle klawisze i napisałem zero i napisałem zbieram na tam, na klan i... Ktoś mi przeleje? No i nice! Szuka... Czekałem na to i...
Jest tu? Nasz Discord D C N jeden M C kropka P L. Wbijam. Widzowie, odebrałem nagrodę. No i co teraz? Złota moneta. E, a halo? Nagroda. No Jezus, czy ja naprawdę to dostałem? Żelazko, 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 żelazko. Nice. Proszę, dajcie dziesięć S, bo zaczynam. Hmm. Dobra, a teraz tak na serio. Potrzebuję te dziesięć złotych, żeby zrobić klan z widzami. No, wiecie. I zaproszę jeszcze was do znajomych na Lunarku. O, ma ten, jak Tobiasz. Ma jak Tobiasz pelerynka. Tobiasz pelerynka. Uwu. <laughs> Owo. Widzowie, ja tu dwie minuty nagrywam. Kit wpisz? Kit? Z... Nie. Tak! Dajcie mi kopać. No nie, oni mają jakieś wykokszone kilof. Nie. Odnowienie zaraz. Zaraz odnowienie. Odnowienie. Nice. Big brain. Czemu one się tu tak wolno odnawiają? Oni... Stanisław Kurekk. Kurekk mnie zachwyca. Dobra, już nie będę. Tylko... Trzy, dwa, jeden. Tak. Ja mam tutaj takiego T X T, że mam no, stare T.
No i nice. Very good. Very good. Złot. No, denerwuje mnie to. Dajcie lepszy kilof. Nie to moja <laughs> mama, nie! Dobra, widzowie. To będzie najprawdopodobniej najdłuższy odcinek świata. Zaczynam na BoxPvP, a w zasadzie nie zaczynam, tylko czekam, aż się zregenerują. Dobra. Cykl app. No nie. Wiem, co ja zrobię. Rynek, sell, sprzedaj. Dam dziesięć. Sprzedaj. Sześć, dziesięć. Tak. Nice. Proszę, kupcie na aha. Ach. Tu nie ma takiego czegoś jak aha. Dobra, widzowie. Także kopanie poza kamerą. <laughs> Żartuję. Denerwuje mnie już trochę to. Razy sześć. Dobra, żelazo. Sprzedaję to żelazo. Poświęcam się. Na rapach jest lepiej. No nie, dajcie te itemy. Tak! Nie, to się nie dzieje. Ja to kopię.
Dobra, widzowie. O Jezus, ale oni tam naparzają. No jak się... Tu, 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 tu. Tak? Co się dzieje? Easy. Mm, dobra, widzowie. Już siedem minut. Ansuj. D. Bo pozostaje mi chyba tylko kopać ten. Kopać drewno. Oj. dziesięć S niech mi dadzą chociaż. dziesięć dolców. No co mi tam naparzacie? Z tego wyłączam operkę G X. Papa. Widzowie, ja nie wiem, co mam zrobić. To będzie taka seria, gdzie nie będę nic robił poza kamerą. Yes, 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 yes. To to się coś dostaje w ogóle? Tak, dostaje się. Mm. Dobra, widzowie, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Także widzowie, ja się z wami żegnam. Siema.